Jaki już dziadzio. Jaki dziadzio, ale w takich miejscach to lubią sobie przykucnąć jakieś grzybki. No nic, szukajmy. Jak to się mówi, jak kto szuka, to znajdzie, nie? No nie. No jasne. Widzicie? <laughs> Jakie piękne. Prawdziwek. Taki z malutkim, a tu jeszcze jeden. Hej, odkryj się trochę. Odkryj się. Ale ładne. Mm. Kochaniutki, to jest zaczarowany las.
No ja wiem, bo ja cię tu przywiozłem.
Tu jest od razu przy tym trzy prawdziweczki. Stoją sobie. Muszę tylko tam dojść do nich. Z drugiej strony. Ale piękny. Piękny, zaczarowany las. Hmm, jak tu przejść?
Kochaniutka chciała, żebym ją zawiózł do zaczarowanego lasu.
O!
No i kochani, tak też zrobiłem. Przywiozłem kochaniutką do zaczarowanego lasu.
A to nie kurki. A tu takie ładne olszóweczki. Ale ja tu coś widziałam jeszcze. Ja sobie tu pochodzę, ale idę najpierw, bo kochaniutki mi mnie tu przywiózł do zaczarowanego lasu. O, jakie piękne podgrzybki! O! Zobacz!
No.
Jaki podgrzybek jeden. Podgrzybek drugi. Tutaj jakiś zjedzony grzybek. A, fajnie.
Ale kochaniutka, tutaj, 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 tutaj.
Dobra. Czekaj, czekaj. Tu jest, tu jest podgrzybek. Jeszcze jeden. Tu sobie leżą. I tu. A może to nieprawdziwki? Może to podgrzybki? A, ale to nie szkodzi. Tak. To są... Oj. Podgrzybki.
Pod grzybeczki. Jaki fajny. O, młodziutki.
No bo to taki las podgrzybkowy raczej.
No.
No.
O, dobra. Ja sobie położę tu na miejscu i idę szukać dalej. A co tam się ukrywa w tym dole? Pokażcie się, no. O, jeden i drugi. Dwa. No, muszę zejść po nich, zebrać. Piękne, pomarańczowe kozaczki. A pokaż główeczkę. Jakie? No to co, dzieci? Taka rodzinka. Chyba zrobię wam jakąś sesję. Ojojoj, jaka noga. No coś fantastycznego, takiego <laughs> jeszcze nie widziałam. Piękny. Och, jakie pomarańczowe. Taki. Tu jest jeszcze jeden. Tu jest taki pogryziony, ale na deser zostało coś takiego. Proszę. Jaki piękny schowany. Chodź tu. Śliczny. Pomarańczowy, ale piękny. To co, maluchu, idziemy? Idzie ze mną. Ach, spójrzcie. <laughs> Jaka noga. Kapelusz niepozorny. No dobrze, zakryjemy dołeczek, dobrze. Okej, zabieramy cię do koszyka. O, co ja tu mam, kochani, zobaczcie, jak one się ukrywają. Jak one się ukrywają. <laughs> Śliczne. Wreszcie następne. Jakie piękne kureczki. W tych liściach to one y, giną. Zobaczcie, widzicie gdzieś? No, ja widzę. Tu widzę, tu widzę, tu widzę. Do kupeczki. A, takie kureczki. Koniec września. A one sobie tu rosną. I mają się... Uuu, ile tu ich jest! Mają się nieźle. <laughs> Teraz wszystkie wyzbierała. Bardzo dużo tu ich jest.
Jedna. O, uciekają. Raz, dwa, trzy. A tam. Tam, dokładam, dokładam. Jeszcze są. Jeszcze są. Tu. O, zobaczcie. <laughs> Drugą kubeczkę już robię. I dalej mamy, a. I takie o, zdrowiutkie. Piękne kureczki. Piękne. No. I teraz, żeby nie przegapić. Zobaczcie, kochani, za jednym, na jednym gnieździe tyle kureczek było. I to takie piękne, takie zdrowe, fajne. Koniec września. A tu nie ma. A tu tyle, tyle kureczek. Szukamy dalej. O, mama mio, jaki duży. Pomarańczowy kozaczek i ten. O, ho, ho, zobaczcie. <laughs> Jaki duży. Ten jaki fajny. Kurki, kurki, a tu mamy znowu taki piękny pomarańczowy. O, tu jeszcze jeden. Pomarańczowy, hej. Hej, hej, hej. No, ładny jesteś. Hi. Coś cię zaczęło już działać. Nie ma nic więcej. Nie ma nic. O, ho, ho. Idę do ciebie. Jaki, jaki, jaki piękny pomarańczowy kozaczek. Fajny. O. Cieplutko. Taki kozaczek. Idziemy dalej. Tu, co to jest? Ale miękki, niech stoi. Idziemy dalej. Tam jest bardzo mokro. A, jest! Jest! Jaki piękny. Aj, widzicie już? Ja widzę, tylko uwaga, bo tu woda. Uwaga, woda. Aj, jaki śliczny.
Jeden, drugi, a tu? Oho, proszę. Trzeci. A, prawdziwek. W towarzystwie muchomorka. Mówiłam. Ale piękny. Ale piękne prawdziwki. Zabieramy. Tylko trochę zdjęć. No to co? Chodź, mały. O, jaka noga. Taki prawdziw. Taka noga. Śliczny. Leż jeden. To drugi. O! I to są młodziutkie. A ty też chodź z nami. O, jaki piękny. Leż tu. <laughs> Jaki piękny. To są młodziutkie. Taki śliczny. To co, zabieramy i, i idziemy. Rozejrzymy się jeszcze. I co, to mamy kolejnego prawdziweczka? Tak. Kolejny prawdziweczek. Już troszeczkę taki podjedzony, ale piękny. O, taki. A, jaki już starowinka. O, kochani. Co ja tu zobaczyłam? O Jezu, jaki piękny. Jaki piękny prawdziw. A tu drugi. A to kozaczek pomarańczowy. Ale grzyby. Mm. Zaraz będziemy przedzierać się przez bagna. Dobrze, że wzięłam G P S-a, to może mnie kochaniutki znajdzie, jakby się coś stało. I w dół, i w dół po kamieniach. W dół po kamieniach. A, i tu się zaczynają takie ścieżki. Ups. Malutko. Jest. Uwaga. Ciach, ciach. I idziemy przez bagna taką ścieżką. Kto nie może tu być, to niech idzie razem ze mną. Zwiedzimy sobie razem. Tylko uwaga, żeby tam się... Tu, bo to jest pochylone, żeby się nie wpaść. Uh! Jak się rusza pod spodem. Nic, idziemy dalej. Zobaczymy, co jest tam dalej.
No szybciej, szybciej, szybciej. Wszyscy nadążają za mną. Jeszcze kawałeczek. A! Rozglądam się na boki, zaraz bym wpadła. Jest! Jest. Koniec tej. Uwaga. Co tu mamy? Objaśnienie. I idziemy dalej. Woo! I uważajcie na te kamienie. Ostrożnie. Żeby się nie przewrócić, nogi nie zwichnąć, bo dalej nie pójdziemy. O, takie fajne są kureczki. I dochodzimy do takich kamieni dużych. Wow! Ja mówię do kamieni. A tu są grzyby. I tu mamy grzybki. A jeszcze jeden. Pomarańczowe kozaczki. A to. I szukamy dalej. Co? Ale prawdziwek. Robaczywy. Taki był. Ktoś szedł i go ściachał. A. I kolejne kureczki. I kolejne kureczki. Hop. O. I tu. I tu kureczki. O, jaki grzybuś. O, jaki grzybuś. Tam jest bardzo mokro, to tak go wezmę. O. Pomarańczowy. Kozaczek jaki mocno pomarańczowy. I znowu serią. Raz, dwa, trzy, cztery i tu piąty. Czerwony. Całe serie ich tu rosną. Zbieramy do koszyka. O kurczę, ja to mam pecha. Zawsze fajne grzyby to rosną gdzieś w rowie. Au. Chyba mają więcej tu wody. A! Tam jest, tam jest. Nie ma wody? Nie ma. O. Chodź. Oj, urwałam głowę. Dobra. Pomarańczowy taki piękny kapelusik. A, o, tu jaki ładny. Też w rowie, no. A!
Proszę. Tu. Pokaż się tu. Śliczna jesteś. O, jaki piękny. Patrzcie. Ale to nie wszystko. Tu jest następny. O. I tu jeszcze jeden. Czerwony kozaczek. Oj, to nie wszystko. Już wam pokazuję. Idziemy dalej. Idziemy dalej. <laughs> A tu mamy cztery. Raz. Tam jest dwa. To jest trzy. Cztery. One lubią w takich gęstwinach mokrych. I to jeszcze nie wszystko. Bo tu jest piąty. I tam na brzegu. Ale ich tu jest. Jest jeszcze jeden, jeszcze jeden tam w krzaczkach. Spróbuję wam go jakoś, bo zanim ja tam dojdę. O, jest, jest, jest. Jest. Piękny tam się schował. Muszę go jakoś wydostać stamtąd. Au. Co my tu mamy? O, jaki fajny. Pomarańczowy, taki czerwony to jest właściwie, czerwony. O, ho, ho. Ajejku. Hej. Taki czerwony. Hello. Ładniutki. Jakie fajne grzybki, jeszcze takich nie widziałam. O, takie maleńkie uszka pomarańczowe. Tu. Jak kolorowo. Jakie ładne, pomarańczowe uszka takie. To są takie jak galaretka. Ale tego dużo tu jest. Co to jest? Prawdziweczek. A tu? Wow! A tu <laughs> jaki prawdziweczek. Kochaniutki, do ciebie podobny. Widzieliście takiego grzyba kiedyś? Pierwszy raz widzę. Wow, jak on urósł fajnie. Mm. O, żabka! Żabeczka, co ty tu robisz, żabeczka?